Ach, ten stryszek, jak tu miło. Czasami tu przychodzę i patrzę na gwiazdy. Przychodzę tu też porozmawiać z kimś szczególnym. Pokażę wam, kto to. A, witaj, Luno. Jak się dziś miewasz?
Witaj, misiu. Jak minął dzień w dużym niebieskim domu?
Dzisiaj znowu było wspaniale.
Naprawdę?
Mhm. Zbierałem owoce.
O!
Tak, to zajęcie dla misia. A Ojo i Trelek bawili się, a Tutek mył i sprzątał norkę.
Tak, a więc wszyscy ciężko pracowali i mieli dobrą zabawę.
Tak, rzeczywiście. Mm. Hej, Luno, wiesz, ciekaw jestem.
Mm.
Mm. Ty też pracujesz?
O, misiu, ja mam najwspanialszą pracę ze wszystkich na niebie, bo każdej nocy muszę dbać o to, by noc nie była zbyt ciemna i nieprzyjazna dla ziemian.
O, jesteśmy ci za to bardzo wdzięczni. Prawda?
Tak, to dobra praca tylko dla księżyca.
Hej, Luno, zaśpiewasz ze mną piosenkę na dobranoc?
Z przyjemnością, misiu.
Pora zakończyć już.
Spotkanie nasze dziś.
Cicho nadchodzi sen, do łóżka pora iść. Już czas, już czas pożegnać się. Dobranoc, już czas na sen. Ja wiem, że znów spotka.
Więc nie martwcie się rozstaniem, o nie!
Więc nie martwcie się. Już czas, już czas pożegnać się.
Już
Przecież jutro też będzie dzień. A Luna, miś i niebieski dom z wami znowu tu spotkają się. Czas na sen, czas na sen. Pa, pa, na razie. Wam dziękuję bardzo za odwiedziny. O, zapomniałbym. Radości z waszej pracy. Pa!
Opracowanie wersji.